Siemanko i witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie pokażę Wam przepis na shake potreningowy. Będzie to shake niskotłuszczowy, będzie zawierał małą ilość tłuszczu, dużą ilość białka, węglowodanów, a także błonnika, więc serdecznie zapraszam do oglądania i zaczynamy. Taki shake definitywnie sprawdzi się, żeby wypić go po treningu, ponieważ będzie zawierał pełnowartościowe białko oraz węglowodany. Sprawdzi się również, żeby go zabrać ze sobą do pracy, jest szybki w przygotowaniu, możecie go nawet przygotować dzień wcześniej, włożyć sobie do lodówki i na drugi dzień wyjąć. Macie gotowy, świeży, orzeźwiający shake, który możecie zabrać ze sobą dosłownie wszędzie. Więc nie przedłużam i zabieramy się za przygotowywanie. Do przygotowania takiego shake'a będzie nam potrzebny oczywiście mikser, następnie będziemy potrzebować wagę kuchenną. Następną rzeczą, która będzie nam potrzebna, jest to oczywiście białko. Zamiast białka możecie użyć twaróg lub serek wiejski. Kolejną rzeczą, którą będziemy potrzebować, są to płatki owsiane, banan, szpinak, żeby była spora zawartość mikroelementów i błonnika, a także do smaku dorzucimy sobie cynamon. Więc zabieramy się już za przygotowywanie. Bierzemy sobie wagę, mikser, stawiam go na wagę, żeby sobie odmierzyć. Na sam początek będę wrzucał płatki owsiane. Płatków owsianych będę tutaj miał jakieś siedemdziesiąt pięć gramów. siedemdziesiąt pięć. Idealnie. Kolejną rzeczą będzie to białko w proszku. Ja akurat mam tutaj smak czekoladowy. Tak jak mówiłem, zamiast białka możecie użyć sobie twaróg, możecie użyć sobie serek wiejski, nie musi to być białko w proszku. Ja będę sobie wrzucał około sześćdziesiąt gram, gramów. Jeszcze trochę. Ok. Dobra, to białko już mamy. Kolejną rzeczą będzie to jeden banan. Jest to średniej wielkości banan, więc prawdopodobnie będzie około dziewięćdziesiąt gramów. No jest osiemdziesiąt, także nie jest źle. Do tego dorzucamy sobie szpinak. Jedna garść szpinaku. Ok. I do smaku dosypię sobie troszeczkę cynamonu.
Ok, dobra. I teraz kolejną rzeczą w przygotowywaniu takiego shake'a będzie zalewanie go wodą lub mlekiem. Ja osobiście preferuję zalewać go wodą. Jeśli natomiast macie dużą ilość puli kalorii w diecie, możecie wykorzystać mleko. Z mlekiem też będzie smakowało troszeczkę lepiej. Ja osobiście używam wody, więc zalewam wodą i bierzemy się za miksowanie. Jeśli chodzi o ilość wody, zawsze zalewam, można powiedzieć, na oko. Nie chcę, żeby on był za bardzo gęsty, ale też nie chcę, żeby był za bardzo wodnisty, więc nie mam pojęcia, ile tu jest wody, może z trzysta mililitrów około, więc ja tyle dodałem, to już będzie zależało od waszych preferencji. No i co? Zamykamy, podstawiamy, postawiamy tutaj, ok. No i już bierzemy się za miksowanie. No i dobra, już zmiksowane. Bierzemy sobie szklaneczkę, zdejmujemy, otwieramy i nalewamy do szklanki. I taki oto gotowy shake możecie zabrać ze sobą do pracy. Tak jak mówiłem wcześniej, włożyć do lodówki, na drugi dzień sobie wziąć. Świeży, odświeżający, dobry, z dobrymi wartościami, z dobrymi makro i mikroelementami, niska zawartość tłuszczu, także perfekcyjnie sprawdzi się po treningu, przed treningiem, na śniadanie, na kolację lub w ciągu dnia. Także co? Smacznego! Naprawdę to białko czekoladowe nadaje takiego dobrego, intensywnego smaku. Może to dlatego, że to to białko, ale to by było na tyle, jeśli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i będziemy się już widzieć w kolejnym filmie w następnym tygodniu. A na ten moment zabieram się za mojego szejka, a Wam życzę miłego dnia i na razie.